Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca swych wiernych i zapal w nich ogień Twojej miłości. Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu, Panie, pospiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Krzyż. Boże, odwieczna Trójco, Ty chciałeś pojednać ze sobą człowieka poprzez krzyż Twojego Syna. Spraw, byśmy widzieli w nim znak Twojej miłości i by sprawił, żeby zniknęły wszelkie konflikty i podziały między ludźmi powstałe w imię religii. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święty Ojcze Dominiku, módl się za nami. Święta Katarzyno, módl się za nami. Lilio Czystości, módl się za nami. Różo Cierpliwości, módl się za nami. Przykładzie pokory i cichości, módl się za nami. Naczynie łaski Bożej, módl się za nami.
Korono dziewic Chrystusowych, módl się za nami. Ozdobo Kościoła, módl się za nami. Najmilsza duchowa córko świętego Ojca Dominika, módl się za nami. Naznaczona ranami Pana Jezusa, módl się za nami. Uwieńczona koroną Zbawiciela, módl się za nami. Rozmiłowana w ubóstwie Chrystusowym, módl się za nami. Troskliwa opiekunko ubogich, módl się za nami. Najczulsza Matko cierpiących, módl się za nami. Pocieszycielko grzeszników rozpaczających, módl się za nami. Służąca radą namiestnikom Chrystusowym, módl się za nami. Pełna troski o Kościół Święty, módl się za nami. Harfo Ducha Świętego, módl się za nami. Mistrzyni życia wewnętrznego, módl się za nami. Obdarzona charyzmatem słowa, módl się za nami. Zanurzona w kontemplacji Bożych tajemnic, módl się za nami. Otwarta na potrzeby świata, módl się za nami. Dźwigająca z Chrystusem krzyż za nie swoje winy, módl się za nami. Ogłoszona doktorem Kościoła, módl się za nami. Nasza przemożna orędowniczko, módl się za nami. Matko tercjarko i siostro nasza, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święta Katarzyno, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Wszechmogący Boże, święta Katarzyna, rozważając mękę Pańską i służąc Twojemu Kościołowi, płonęła miłością ku Tobie. Spraw za jej wstawiennictwem, abyśmy się zjednoczyli z misterium Chrystusa i radowali się z objawienia Jego chwały. Przez Chrystusa naszego Pana. Amen.
Święta Katarzyno, Ty całkowicie oddałaś się głoszeniu wielkiej radości miłości Boga do człowieka. Pomóż nam przezwyciężać pesymizm i otwierać się na działanie Ewangelii, również poprzez nasz sposób patrzenia i oceniania wydarzeń dnia codziennego. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.